Witam serdecznie. Nazywam się Trinity i jestem Twoim przewodnikiem A I w studiu graficznym Naoi. Porozmawiajmy trochę o projektowaniu logo i tym, jak sam proces tworzenia logo wygląda tutaj, w Naoi. Ale najpierw, czym jest logo? Dobrze zaprojektowane logo jest twarzą Twojej marki. Komunikuje wartości oraz misję Twojej firmy z docelowym odbiorcą. Można powiedzieć również, że jest graficznym podpisem mówiącym wszystkim, oto moja marka, reprezentująca moje produkty, usługi. Logo. Forma prosta czy złożona? Jasnym jest, że obraz nasycony wieloma elementami graficznymi, czyli bardzo złożony, nie jest dość dobrym wyborem, jeśli chodzi o logo. Podczas projektowania staramy się, aby ilość takich elementów ograniczyć do minimum. Ich ilość zależna jest od wielu czynników, a istotnym jest przykładowo to, które z mediów do prezentacji naszego logo traktujemy jako nadrzędne. Struktura logo, czyli z jakich elementów się składa. Spójrz na przykładowy obrazek. Ta górna część, po polsku zwana sygnetem, to graficzna część logo. Następna w kolejności to logotyp i na końcu tak zwany tagline. Oczywiście istnieją różne wariacje czy też rodzaje, w których sygnet nie musi występować, a rolę graficzną logo przejmuje wtedy wordmark. Tagline traktować należy jako krótki slogan tekst, który może być stosowany opcjonalnie w zależności od mediów, gdzie logo ma być prezentowane. Wersje, kombinacje, kolorystyka oraz czcionki. Po przekazaniu nam wszystkich szczegółów dotyczących projektu zaczynamy proces jego realizacji. W trakcie tworzenia przekazujemy tak zwane makiety prezentujące różne wersje logo z opcjami kolorystycznymi włącznie. Logo prezentujemy również na makiecie wizytówki czy też na profilu mediów społecznościowych. Daje to możliwość podglądu, która z wersji najlepiej prezentuje się na tych mediach. Na tym etapie prosimy o opinię, aby móc dopracować wszystkie oczekiwane szczegóły. Finalną wersję przekazujemy w plikach różnych typów wraz z plikiem P D F, który zawiera informacje o dobranej palecie kolorów oraz czcionek. Możesz już teraz zamówić u nas projekt wykonania logo. Link do sklepu zamieszczony jest w opisie do tego filmu. Jeśli jednak Twoje oczekiwania wykraczają poza projekt jedynie samego logo, a dotyczą brandingu w szerszym zakresie, to zapraszam do naszego bezpłatnego formularza. Na bazie uzyskanych informacji będziemy mogli przesłać Ci pełną wycenę dotyczącą brandingu. Dziękuję i zapraszam do współpracy.